O, teraz masz rek.
Jo, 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 jo.
I czas zapierdol.
Marek, ty, Andrzej, ja wiem.
Nagrody dla najlepszych wędkarzy.
Dawał. E, podawał, nie? A ja będę czytał wynik. Nie, ja będę ten. Co będziesz ten? Zbierał. Aha, dobrze.
No i kurde, widzicie, że ja to robię, a on plecami nie wejdzie.
Cicho, cicho. Proszę Państwa, może co nieco bliżej.
No bo się potopił.
Nie mogę sobie, bez głupich uwag. Andrzej, Andrzej, uspokój się. Proszę Państwa, e, zakończyliśmy dzisiejsze zawody o piętnastej Puchar e, Jesieni. E, myślę, że zawody były udane, każdy zadowolony, szczególnie po grochówce. I w tej chwili odczytam wyniki. Największą rybę złowił Kubiak Zenon.
Nie, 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 nie. Tak.
Nie, nie, to... Pan wręczy puchar e, przedstawiciel zarządu okręgu.
Czekaj, czekaj.
Kolego, gratuluję. Szkoda, że nie będę szczupak, jak w zeszłym roku i dwa lata temu.
Poczekajcie, panowie, panowie, buzię pokażcie.
Wszystko.
Kubiak od nas, prezes?
Aż Bruno ustawi.
To nie kręcę.
Okej.
Bronek. Tu miał stać, tu. Mogę mówić dalej? Czy przeszkadzam komuś?
Gratulacje. Gratulacje.
Należy,
dwadzieścia cztery kilometry.
Należy uhonorować panią Matyśkiewicz Beata, która uczestniczyła w naszych zawodach jako rodzynka nasza.
Zajęła pierwsze miejsce w swojej kategorii.
Pierwsze miejsce w swojej kategorii, pierwsza B.
Prosimy do przodu.
Do przodu, do przodu, do przodu. To jest od nas, kręcę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Pani Beatko, ja pani życzę, żeby spotkała pani taką przygoda, że pani rybę do wody wciągała, a ryba panią.
Koniecznie, dziękuję bardzo. A, jeszcze zostałam wyrwą, dziękuję.
Proszę Państwa, startował również w naszych zawodach wśród seniorów junior, który w swojej kategorii zajął pierwsze miejsce, Krużel Szymon.
Brawo!
Poproszę.
Podpowiem, że junior był bardzo w porządku, ponieważ tak jak większość z nas nie złapała nic.
Etyczny.
Tak.
Stanowisz przyszłość.
Tak jest.
Teraz przechodzimy do tych naszych panów, seniorów, z których pierwsze miejsce zajął Roman Miłkowski. pięćset punktów.
To nie od nas. Wyłączam.
Uwaga, panowie.
Zawsze na ciebie uważają, a teraz na niego.
O!
Masz bez flesza?
No.
Jedno z nagród wybrać.
Podpisać.
I do podpisu potem, tak? Jedno z nagród proszę.
Z tych rzeczy jedno wybrać.
Poprosimy numer.
Drugie miejsce zajął kolega Zbigniew Baran, trzysta pięćdziesiąt punktów.
Życzymy tobie dalszych sukcesów.
Uważaj na deki.
Żebyś jak najwięcej.
Liczę, że w przyszłym roku będzie jeszcze co najmniej jeden z przodu.
Ty nie stresuj się tak, uśmiechnij się.
Tam do kamery. Wybierz sobie i do podpisu. No wybierz to co chcesz.
Co ci pasuje?
Weź całe, całe.
Weź całe, no weź całe.
Weź całe, tam do
Ile on jeszcze nie miał. Dwa razy tutaj.
Trzecie miejsce zajął kolega Zenon Kubiak. dwieście trzydzieści pięć punktów.
Ej, ej, dwie nagrody?
A ja.
To to była jedna ryba, jedna ryba tylko była? Taka wielka?
Dwie.
Ej, ej, halo, kolego!
Halo, kolego!
No. O.
Zaraz, bo mi, bo mi się nie mieści w obiektywie japa.
Ej.
Dziękuję bardzo.
Nagrodę wybrać.
Sobie jakąś wybrać nagrodę.
Do podpisu zapraszam jeszcze raz. Zapraszam jeszcze tutaj dwukrotnie.
Czwarte miejsce Stanisław Dysarz, dwieście punktów.
Brawo. Panie Kubiak, parę słów proszę powiedzieć. Gdzie pan to złapał?
Złapałem oto tutaj w tej pięknej wodzie.
W tej pięknej wodzie, ale z lewej strony, z prawej strony, panie Kubiak?
Z prawej strony.
Z prawej strony. Na cyplu czy przed cyplem?
Przed cyplem.
Telewizja jest, proszę nie krzyczeć. Radio Pruszcz.
A Z nie ma? Z nie ma?
Telewizja Radio Pruszcz.
Piąte miejsce zajął Marek Boleszczuk.
Brawo!
sto siedemdziesiąt osiem punktów.
To jest nasz człowiek.
No panie Mareczku, gratulacje od szefa okręgu i od naszego koła.
Gratuluję.
Dalej trzymać i łowić jak najwięcej.
Brawo, panie Marku.
Za cuda nie widać.
Zaproś.
Szóste miejsce Henryk Domachowski.
Tam patrz do tych panów.
Do tego pana.
Słuchaj, mówię, że szóste miejsce prowadzi do pierwszego miejsca i zawsze na ciebie, bo naliczy, że to zdobywa.
A najmniejszy jest. Najmniejszy jest.
Panie Bogdanie, można na chwileczkę?
Smoleń.
Podpisz sam.
Można, panie Bogdanie, na sekundkę? Wywiadzik chcemy.
Weź, weź nagrodę, choć podpisać.
Coś to ci, to cię ładuje, bierz co chcesz.
On tylko bombki robi.
I tam podpisać.
Chodź bombki opowiedz, jakie robi. Podpisz tu. No tu. Tu. Mogą być krzyżyki.
Co mają się nakładać? Siódme miejsce Gołaszewski Zdzisław.
Brawo!
Poproszę.
Nie kręć, bo ci film pęknie, zobacz.
Brawo, Zdzichu, dobrze łowiłeś na te robaki.
A on tam się czaruje, nie słuchaj go.
Proszę wybierać.
Nagrodę uścisk dłoni.
Teraz zrób zdjęcie.
I tak trzyma.
A mówili, że weź rosówki, będziesz wyżej.
Cześć.
To on robaki takie małe.
Ósme miejsce Kuba Wiesław.
Brawo!
Kuba, ruszaj się, chłopie, bo ci zginie coś ze stołu.
Nie wybieramy, nie wybieramy, bierzemy spod pierwsze.
Nie słuchaj, co gada, bo to jest Radia Z. E, dziewiąte miejsce Borowiec Łukasz.
Brawo! Brawo, Boruwa, ostatni raz tu jesteś.
Zdecydowanie trzeba coś wziąć i uścisk dłoni prezesów.
To jest najważniejsze. Nagrodę możesz zostawić, uścisk dłoni się liczy.
Dziesiąte miejsce Kreft Henryk.
Brawo!
Geniusz życie, w życiu młody jesteś.
Nie, nic nie widzę do tego pomału. Trzymaj.
Tu uścisk jeszcze.
I tak dalej.
Tam do tego fotoreportera.
Proszę powiedzieć, panie Zdzisławie, gdzie pan konia zostawił?
O Boże!
Popniak!
O Boże!
Jedenaste miejsce Właśniewski Ireneusz. Szacunek.
Ex aequo, jedenaste miejsce, Paweł Tupa.
Brawo! Tupa!
Tak jak pisze, ja czytam.
Pupa, tupa, wszystko jedno, ważne, że nie dupa. Brawo, panie Tupa.
Ex aequo jedenaste, Henryk Marksiewicz.
Koledzy pana Tupki.
Czternaste miejsce, Jarosław Serafin. Jest!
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 Panie Jarku, najpierw uściski, później nagroda, no.
To jest
No to zerwałeś weź.
No i czternaste miejsce ex aequo Ryszard Andrzejewski.
Brawo!
Brawo!
Czapkę.
oby tak dalej.
Ja czapkę zdejmę, żeby mnie poznali później, nie?
Tak, ja zrobię zbliżenie.
Tak jest, dziękuję.
Ale czapkę zdejmij.
Ale to obydwa czy jedno? Wszystko?
Obydwa.
Wszystko.
Kurde.
No może
Jeszcze jednego zostawię tam jeszcze jeden na potem.
Nie ma.
Nie ma już.
ponieważ
Twoje.
Nie ma więcej ryb.
Swoje.
wiesz, wiesz to, cicho już się nic.
Ale więcej ryb już nie mają.
Nie ma.
Nie komentujemy, nie komentujemy.
Ponieważ, proszę Państwa, ponieważ część e, artystyczna dobiegła końca, poproszę o głos e, przedstawiciela zarządu okręgu.
Masz już.
Proszę bardzo.
No szkoda, że nie padł taki szczupak jak w zeszłym roku czy dwa lata temu. Na pewno czeka na Was na przyszły rok. Zapraszamy już nie na jubileuszowe szesnaste zawody. Prezesa dzisiaj nie mogło być, bo dzisiaj odbywają się pierwsze morskie Mistrzostwa Polski w wędkarstwie z brzegu, w Karwi. Wszystkim, którzy tam są, współczuję, bo sobie wyobraźcie na morzu, na takim wietrze stać na parę godzin na zawodach.
Ciszej tam. Ciszej tam. Przestań.
Tym niemniej jednak to, że zawodnicy ryby połowili, znaczy, że jednak w wodzie coś jest, tylko trzeba to poszukać i mieć przede wszystkim szczęście. Gratuluję tym, którzy wygrali i mam nadzieję, że spotkamy się w podobnym gronie w przyszłym roku. Dziękuję.
Może jeszcze prezes koła coś powie na pożegnanie.
Proszę Państwa, ja dziękuję, że taka liczna grupa dzisiaj się spotkała. No, nie zależy od wędkarzy, tylko od góry, że ryba nie brała. Ale ja liczę, że na szesnasty puchar na pewno będzie lepiej, będą lepiej rybki brały i będę prosił, o ile Państwo będziecie chętni przyjechać na szesnasty puchar, bez względu na wybory, które nas czekają w tej chwili w roku dwa tysiące trzynastym, będziemy jako koło dalej prowadzili sport wędkarski tak jak do tej pory. Także jeszcze raz dziękuję za udział i cześć wodą wszystkim wędkarzom.
Brawo!
Państwa, Teraz e, wspólne zdjęcie fotkowe dla upamiętnienia dzisiejszego spotkania.
Kolega Tupak, weź kolegów.
Panowie, a tu na tle wody.
Tam kucnij sobie do zdjęcia.
Ty, ale to trzeba tego. Kona.